Jeszcze raz tak. Moi drodzy, <laughs> nazbierało się trochę. Dziś Chrystus pokazuje się nam jako dobry pasterz i rzeczywiście te trzy <laughs> wątki gdzieś się przewiną, bo spojrzymy sobie na tą relację. Skoro o relacjach mówimy, na tą relację owcy i pasterza, też będziemy patrzeć właśnie to, o czym na początku było mówione, o tej relacji, która dojrzewa do świadectwa, do tego, że jestem gotowy dać swoje życie z miłości do osoby właśnie, z którą tak zbudowałem silną relację, że stajemy się prawie jedno. I tu chciałbym, żebyśmy najpierw spojrzeli na to, jaką wizję my pasterza mamy, za kim swoim życiem podążamy, za kim łatwo nam pójść, żeby znaleźć jakąś stabilizację życiową, żeby poczuć się pewnym, szukamy pasterza, który jest liderem i zwycięzcą. No bo jak ktoś jest liderem, zwycięzcą, to na pewno będziemy w drużynie zwycięskiej, a lubimy wygrywać. No i takich pasterzy sobie szukamy i bardzo często błądzimy i odchodzimy od dobrego pasterza w ten sposób. Bo patrząc na Jezusa, dobrego pasterza, widzimy po drodze wielką porażkę. Widzimy zgorszenie krzyża. Więc zaczynamy szukać w tym świecie liderów, zwycięzców, którzy pięknie mówią, za którymi idą tłumy, za którymi idą masy. I my też pozwalamy się prowadzić ich głosowi, zapominając o dobrym pasterzu. Jakiego pasterza jeszcze możemy poszukiwać? Pasterza, który jest dostępny, który się potrafi dostosować do nas. No ale wtedy, czy to jest pasterz, który idzie za nami i jest uległy naszym zachciankom, naszym wymysłom? Zapominamy, że pasterz wie, co robi, ma wizję, powinien mieć wizję. Powinien wiedzieć, gdzie prowadzi stado, bo jeśli nie wie tego, to może je prowadzić na śmierć, na zgubę.
No i w ogóle, czy ta wizja Chrystusa, ten obraz pasuje człowiekowi dzisiejszych czasów? Chociaż ostatnio czytałem świetny artykuł o humanizacji zwierząt i przenoszeniu <laughs> emocji z ludzi na zwierzęta i odwrotnie, a ze zwierząt na ludzi. Ludzi się traktuje jak zwierzęta, a zwierzęta jak ludzi dziś, niestety. Czyli dehumanizacja człowieka i humanizacja zwierzęcia. Świat staje na głowie. No i w takim świecie żyjemy. I czy dostosujemy się do tego świata? Czy świat ma być naszym wyznacznikiem naszego życia, naszym pasterzem? To, co się dzieje w świecie? I dlatego ważne, żeby zbudować właściwą relację z dobrym pasterzem, z Chrystusem. Dlaczego ten obraz może nam nie pasować? Bo nikt nie chce być owcą. Nie? <laughs> Mówi, jesteś głupi jak owca. No i my tak zaczynamy o sobie myśleć. Bo myślimy, że skoro jestem owcą, to takie bezmyślne bydło pędzone, nie? Bezwolne przez Pana Boga. No i tak świat nam wmawia, czym jest chrześcijaństwo. Możemy dziś się nasłuchać od specjalistów. Specjalistów najwięcej na temat chrześcijaństwa jest teraz w partii Wiosna. Chcecie się dowiedzieć, czym jest chrześcijaństwo i kim jesteście jako ludzie wierzący, to za ich posłuchajcie. Ludzie, którzy pewnie nigdy nie weszli do kościoła przez decyzję wiary, mają o nim najwięcej do powiedzenia. No i rzeczywiście w takim ujęciu ten obraz jest w ogóle nietrafiony. Wchodząc do kościoła, według tego obrazu bydła pędzonego przez pasterza, tracisz wolność. Jak będziesz nie pasował stadu, to kijem dostaniesz. I tak dalej. Jak popatrzymy na kontekst tej Ewangelii, na moment, w którym Jezus wypowiada, nie mamy czasu, żeby przeczytać cały rozdział, ale od razu widać, że nie o to chodzi Jezusowi. O inną relację. O relację życia. Owca dzięki pasterzowi ma życie. Jezus o tym, że jest bramą, że jest pasterzem owiec, mówi po tym, jak przywraca wzrok niewidomemu. Faryzeusze się wściekają, bo mówi im, że oni są ślepcami i prowadzą po omacku ludzi.
Czyli pasterz to także ten, który widzi, jest naszymi oczami właśnie, bo zna przyszłość. Wie, gdzie nas poprowadzić, wie, gdzie jest dla nas pokarm, wie, gdzie jest dla nas życie. I dopóki nie zaczniesz budować w takiej zależności swojej relacji z Chrystusem, to jest źródło mojego życia, to nie pójdziesz za Nim swoim życiem. Jeśli nie spojrzysz na Chrystusa i nie popatrzysz, jak przestanę z Nim budować relacje, to zacznę tracić życie, nie będzie zaufania, nie będzie kolejnych świadków na wzór świętego Stanisława, dla których wybór Chrystusa jest istotniejszy niż wybór własnego bezpieczeństwa i życia. Chrystusa, który jest prawdą, słowa prawdy. Bo to jest pierwsze podstawowe miejsce dziś dla nas budowania relacji z Chrystusem w Jego Słowie. Nie zapominajmy, o tym łatwo zapominamy. On jest Słowem. On jest Słowem. To Słowo to konkretna osoba. Nie musisz się domyślać, czego Bóg od ciebie chce. Nie musisz się domyślać, jak ma wyglądać twoje życie. Użyję sloganu. Masz to na piśmie. Ale taka jest prawda. On to wszystko wypowiedział, tylko jak my bierzemy to słowo do ręki, to co zaczynamy robić? Czytamy, czytamy. I co się dzieje? No i to słowo mi nie pasuje. Nie znajduję go w swoim życiu. Więc trzeba je dopasować albo znaleźć sobie taki fragment wąski, który w to życie się wpasuje. I ja zrozumiem, powiem, wow, to moje życie. To jest dojrzałe budowanie relacji. Dlaczego nie znajduję w tym słowie swojego życia? Bo nim nie żyję. Jeśli tu nie odnajduję swojego życia, to znaczy, że tym słowem jeszcze nie żyję. Ale to nie jest tragedia. Bo tak jak w każdej relacji mamy się uczyć siebie nawzajem. Skąd się bierze zgoda, zrozumienie, jedność? Nie z dopasowania wszystkich do siebie, tylko ze wzajemnego zrozumienia, słuchania nawzajem, poznawania się, odkrywania historii drugiej osoby, żeby rozpoznać, dlaczego w ten sposób myśli, nie inny, bo jakieś doświadczenia przecież ukształtowały każdego z nas.
To właśnie jest to wszystko niewerbalne, tak? Od czego zaczyna się rozumienie słowa? I życie tym słowem, zaufanie, wchodzenie w życie słowem. Od przebywania. Skoro słowo to konkretna osoba, od poznania jej historii, czyli historii zbawienia, poznawania historii zbawienia. Wtedy przychodzi głębsze zrozumienie Boga. To słowo rzeczywiście zaczyna dotykać naszego życia. Jeśli jeszcze nie jest tym życiem, to wtedy jest zaproszeniem, żeby tym życiem się stało. Czy oprócz podręcznika formacji bierzesz do ręki słowo, żeby z nim przebywać, żeby go słuchać, żeby kształtował, nadawał kształt konkretny Twojemu życiu, żeby dzięki temu, że mówi do Ciebie, prowadził Cię, stawał się Twoim pasterzem, dawał Ci życie? Może dlatego ciągle chodzisz martwy. Nikt Cię nie cieszy, ciągle osądzasz innych, nikt Ci nie pasuje. Właśnie dlatego, bo ciągle masz tylko swój obraz drugiego człowieka, Boga, a nie potrafisz przyjąć. Jezus Chrystus to Słowo, to Słowo prawdy i On kształtuje nasze życie, prowadzi nas do życia. Przykład świętego Stanisława to przykład wejścia w najbliższą relację z Chrystusem, zaufania Jego Słowu bardziej niż temu, co wewnętrznie przeżywał. Wiedział, z czym się wiąże przeciwstawienie się królowi. Wiedział, że słowo prawdy wypowiedziane na temat grzechu, zgorszenia, jakie król daje narodowi, może stać się dla niego śmiercią. Ale wypowiedział to słowo, bo wiedział, że za tym słowem stoi konkretna osoba, której ufa, konkretna osoba, którą kocha, z którą przebywa. I stąd była pewność jego świadectwa, świadectwo męczenników. To świadectwo przede wszystkim o tym, że żyją blisko Chrystusa. To jest świadectwo bliskości, skoro tak wiele ryzykują dla konkretnej osoby.
Pomyśl dziś, co jako wspólnota robimy, żeby dawać świadectwo. Czy nie jesteśmy martwi? Czy idziemy rzeczywiście za Słowem, Chrystusem, naszym pasterzem? Czy sami się pasiemy? Czy patrzymy tylko na siebie? Bo to jest pytanie o to, jakie jest moje miejsce we wspólnocie. Czy jestem tu tylko dla swojego dobrego samopoczucia, dla swojego rozwoju duchowego? Po co Jezus zebrał apostołów we wspólnotę? Żeby zbudowali się nawzajem w wierze. Żeby odpowiedź na to słowo była bardzo konkretna, przez konkretnego człowieka. I żeby to życie konkretnych ludzi, konkretnych wspólnot stawało się światłem. Stawało się głosem, który będzie krzyczał dziś w świecie. A świat dziś bardzo potrzebuje świadków i świadectwa autentycznej wiary, żeby krzyczeć do tych, którzy idą za śmiercią, żeby ujrzeli, gdzie jest życie.